Witajcie na kanale Studio Opatów. Postanowiłem nagrać jeszcze taki krótki filmik, który będzie przedstawiał banery z postulatami rolników. Tu mamy bardzo wymowny, który jest skierowany do premiera, który to w czasie kampanii nagrywał filmiki o tym, co przyjeżdża z Ukrainy, a gdy dostał się, że tak powiem, do korytka, to nagle treść tego filmu stała się, nie wiem, niewygodna może dla tego pana i już postulaty nie są podtrzymywane przez niego o sprowadzanej, o jakości sprowadzanego zboża z Ukrainy i z innych terenów poza Unią Europejską. A ja przechodzę do następnego baneru. Następny baner również skierowany do Donalda Tuska, który mówi, że Zielony Ład dotyka nie tylko rolnika, lecz każdego polskiego użytkownika, co jest, co ma swoje przełożenie oczywiście, gdyż Zielony Ład dotknie nie tylko rolników i ci na przykład ludzie, którzy teraz mają do rolników problem i używają różnych brzydkich słów, przejeżdżając obok protestu. No cóż, oni jeszcze chyba sobie nie zdają sprawy, że dostaną i po czterech literach oni, a rolnicy, yy, inwestując swój czas w protesty, również reprezentują interesy tych, co w swojej arogancji yy, nie rozumieją tego i pozwalają sobie na epitety. A ja przechodzę do następnej, do następnego baneru. I kolejne banery z hasłami. Pierwsze hasło to: kto koncentrat z owoców z Ukrainy pije, ten od środka gnije. Następny: dbaj o zdrowie swej rodziny, nie jedz syfu z Ukrainy. Tak więc to jest właśnie dobre, to są dobre hasła dla tych ludzi, którzy zarzucają naszym rolnikom yy, brak opamiętania w używaniu środków ochrony roślin czy też nawozów. Tak więc dla nich chciałem przypomnieć, że nasi rolnicy muszą podlegać surowym restrykcjom, jeśli chodzi o używanie tych środków. Natomiast agroholdingi na Ukrainie nie są w żaden sposób ograniczane. Tam są stosowane środki, które u nas od dwudziestu lat są zakazane. Tak więc dla tych wszystkich, którzy demonizują naszych rolników, mam jedną radę. Pochylcie się, rozpędźcie, a ściana was sama znajdzie. Kolejne hasło, którego znaczenia raczej nie trzeba tłumaczyć, gdyż yy, dotyczy ono bezpośrednio bezpieczeństwa żywieniu, żywieniowego naszego kraju. W obecnych czasach niespokojnych, yy, gdy za naszą wschodnią granicą rozgrywa się konflikt, yy, działania naszego rządu i rządów Unii Europejskiej są pozbawione logiki, gdyż w czasie, gdy powinno być właśnie rolnictwo wspierane i wzmacniane, Unia Europejska prowadzi taką politykę, która osłabia i rujnuje rolników nie tylko polskich, ale ze wszystkich krajów Unii Europejskiej. Tak więc hasło bezpośrednio odnoszące się do naszego bezpieczeństwa żywieniowego. Głód poczujesz, rolnika uszanujesz. A ja przechodzę do następnego baneru. Kolejne hasło o tej samej treści. Nie trzeba tłumaczyć. Drugi raz. Manifestacja cały czas trwa. A ja przechodzę do następnych banerów. Przypominam, jestem na rondzie Czwartaków w Kielcach. I tu mamy kolejne hasło. Yy, ogólnie dwa postulaty główne yy, protestu, który się odbywa. Dwa postulaty manifestujących rolników dotyczących Zielonego Ładu oraz dotyczących zakazu sprowadzania niekontrolowanej, yy, niekontrolowanemu sprowadzaniu produktów rolno-spożywczych spoza terenów Unii Europejskiej. Te dwa postulaty są stałe i niezmienne. I te, na te dwa postulaty wciąż jest głuchy niejaki Donald Tusk, gdyż Donald Tusk rolników pałuje, a, Ukra- a ukraińskie agroholdingi z U E promuje.
Trudno odmówić prawdy temu hasłu, gdyż przypomnę, przed wyborami pan Tusk bardzo, bardzo rozgłaszał, że sprowadzany jest syf z Ukrainy. Bardzo się martwił tą sytuacją, bardzo chciał interweniować. Niestety po dostaniu się na stołek chyba pamięć go zawiodła i no cóż, doskonale widać, że ten pan nie wykonuje woli obywateli Polski, tylko wolę i dyrektywy Unii Europejskiej. I taka jest prawda. Znów po udrożnieniu ruchu zaczynają się zjeżdżać samochody powoli. Yy, aczkolwiek protest oprócz bodajże dwóch incydentów przebiega spokojnie i bez żadnych większych incydentów. Póki co to tyle. Pozdrawiam dla Studia Opatów, mówił Michał Pobratyn z Ronda Czwartaków w Kielcach. Pozdrawiam Was czołem.